W kończącym piętnastą kolejkę spotkań czwartej ligi Amur Wilga podejmował Radomiaka. Zieloni przystępowali do pojedynku ze świadomością, że inny wynik niż ich zwycięstwo nie wchodzi w grę. To jednak gospodarze pierwsi wykorzystali atut, jakim było krótkie i nierówne boisko w Wildze. Co więcej, chwilę później ponownie mogli zdobyć gola, ale tym razem na posterunku był Piotr Banasiak. Podrażnieni takim obrotem sprawy Zieloni ruszyli odważniej do ataków. Jednak strzały Daniela Barzyńskiego, Pawła Tarnowskiego czy dośrodkowania Arkadiusza Osiewicza nie przynosiły spodziewanych efektów. Rywale tymczasem cierpliwie czekali na swoją kolejną szansę i wykorzystali ją tuż po przerwie. Piotr Banasiak ponownie dał się zaskoczyć po stałym fragmencie gry. Na szczęście dla Zielonych jedną z najlepszych partii w sezonie rozegrał Paweł Tarnowski. Między sześćdziesiątą drugą a sześćdziesiątą dziewiątą minutą pod bramką Amura zachował najwięcej zimnej krwi. Nie tylko zniwelował straty, ale wyprowadził Zielonych na prowadzenie. Zresztą popatrzcie Państwo sami. Po kolejnych sytuacjach podbramkowych w wykonaniu Zielonych futbolówka padała łupem bramkarza. Trybuny kameralnego stadionu w Wildze odżyły jeszcze dwukrotnie, gdy gola dla Amura zdobył Piotr Zegarek oraz gdy na sześćdziesiąt sekund przed końcem meczu piłka po dośrodkowaniu Cezarego Czpaka trafiła obrońcę gospodarzy w rękę. Zagranie miało miejsce w polu karnym. Sędzia jednak nie zareagował. Więcej o meczu na w w w kropka radomsport kropka p l.